Runął, runął i pogrzebią stary świat. Okna się otwierają, zaś ta głupia śpiewa. To my przeżyj to sam. Szara pogoda, szyby niemieckie od telewizorów. No i taki repertuar. Boże, coś Polskę nie racz nam wrócić, Panie. No i tak dalej, i tak dalej. No teraz zachęcam Górnik Zabrze, żeby dojechał tutaj do nas, może za miesiąc już nad nimi popracuję, bo przecież im wytłumaczę. Głupki jesteście, tam was będą zamykać, a tu macie ochronę. Przywieźcie te same landszafty, co tam macie. Wywiesimy, nie? Już nie musicie tych toreb kupować, bo to ja przepłaciłam w Szczecinie, bo mi czerwone tylko sprowadzali. A ja mówię, ja chcę mieć moher, to ja muszę mieć taką kratkę. I w Zabrzu by po pięćdziesiąt pięć czerwone, czarne, a ja w Szczecinie, ale ja ze Szczecina, wiecie, to jest też czerwono, bo też pogłupieli, ale już, już są jakieś nurty takie, można, coś reanimuje się tam. No i za siedemdziesiąt pięć złotych przepłaciłam, ale mam dwie takie, dwie, tylko mam dwie ręce, no i trochę sfatygowane, <laughs> no bo chciał mi się wpaść na wóz policyjny. <laughs> No, żeby coś Polskę proszę śpiewać. Ja wam to mogę zaśpiewać, ale nie wiem, czy chcecie państwo posłuchać. Poważnie, ale ja ładnie śpiewam. Sam Hadyna mnie przecież przyjął do zespołu Śląsk.
No Hadyna to kompozytor.
Dobra, to śpiewamy. Tylko ja jeszcze poszukam nielegalnych kwiatów. Proszę sobie wybrać utwór, jaki chcecie.
On jest
Nielegalne kwiaty zacząć? Czy żeby Polska?
A i Pietrzak jest też.
To chodźcie, bo to specjalnie z czcionką dla emeryta, dla wszystkich przy zmroku. Od refrenu. Nielegalne kwiaty, zakazany krzyż, co dnia wyrastają z betonowych płyt. Ludzie je składają, wierni sercom swym, co w nadziei trwają przeciw mocom złym. Nielegalne kwiaty, zakazany znicz, co dnia wyrastają z betonowych płyt. Ludzie je składają, wierni sercom swym, co w nadziei trwają przeciw mocom złym. Wiele polskich kwiatów rozkwitało już od Kasinowaku Pąków białych róż, kwiatów co czerwieńsze były niźli krew, w wierszu i w piosence, i w okopów mgle. Ale takie kwiaty, jakie kwitną tu, na warszawskim placu, to prawdziwy cud. Szpicle i armaty stoją przeciw nim, pałki, automaty, restowane psy, nielegalne kwiaty, zakazany krzyż, co dnia wyrastają z betonowych płyt. Ludzie je składają, wierni sercom swym i w nadziei trwają przeciw mocom złym.
I ukradziono mi tą pamiątkę, którą chciałem uczcić właśnie ten właśnie sposób, tym samolotem i tym krzyżem. I mi skradziono dzisiaj, nie boję się tego słowa użyć. I tylko w kłopoty mnie wpędzono, a ja jestem po zawale, po dwóch wylewach. I żadnej złotówki nie wziąłem od ludzi. Dopiero dzisiaj facet jeden się zlitował i pięćdziesiąt złotych mi dał. No.
Proszę Państwa, o godzinie dwunastej w południe, jakby na Anioł Pański zrobiono warszawiakom prezent, osaczono nas tutaj, mnie akurat tutaj nie było o dwunastej, ale osaczono tych ludzi, którzy się modlili, zabrano krzyż, zabrano makietę samolotu i zabrano podstawę do tego krzyża, który codziennie, dzień w dzień, przez cały rok, niezależnie od pogody, mówiono nam, że nie wytrzymamy. A jednak są ludzie, którzy wytrzymują i codziennie na apelu jasnogórskim tutaj są. Dlatego prosimy was o wsparcie modlitewne, o wsparcie tutaj przychodzenia, bo jak nas jest więcej, to się boją karły rosyjskie, boją się podchodzić. To są karły, ale jak nas jest dużo, jak nas jest garstka, od razu rosną w siłę. Tak było z namiotem Solidarni dwa tysiące dziesięć. Zaatakowali dziennikarza jedenastego kwietnia, dziesiątego taka wielka rocznica, żałoba, a jedenastego pobili dziennikarza. To jest, proszę Państwa, coraz gorszy okres i to dotyczy każdego z Was, bo dzisiaj biją tych, którzy tutaj stoją, a jutro będą bić was. Będą bić was tak, jak zabijali w Katyniu tych, którzy tylko byli Polakami i zabijali ich w tył głowy.
Nie patrzyli, czy był policjantem, czy księdzem, tylko za to, że był Polakiem. siedemdziesiąt lat później zrobiono wyrok na najszlachetniejszym kwiecie Rzeczypospolitej Polskiej. dziewięćdziesiąt sześć najwybitniejszych postaci w naszym, naszej ojczyźnie. I proszę zauważyć, że nie pomijam nikogo. Nie jest ważne, czy on jest z lewa, czy z prawa. On się będzie przed Bogiem teraz tłumaczył. Ale dla nas jest to Polak. I my musimy stanąć w pamięci za tych, którzy oddali życie pod Smoleńskiem. Jeżeli trzynaście miesięcy, ponad rok, mamy takie służby, taki rząd, który nie umie radzić sobie z wyjaśnieniem tej sprawy, to śmiemy powiedzieć jasno, że to był mord na narodzie polskim. Trzeba to jasno mówić. Nie można prawdy chować do kieszeni. Nie można się bać tego, że zabijają Polaków.
Nie zapomnimy! Nie zapomnimy! Nie zapomnimy!
Nie zapomnimy!